Tak, to jest kolejny e, projekt, a właściwie e, dalej z tym powerbankiem. E, I tak, tutaj najpierw trzeba będzie osiągnąć napięcie cztery i dwie dziesiąte V. Ono przechodzi tutaj, to po prostu będzie zworka, są zworki. Tutaj z tego będzie e, robiło napięcie jeden i sześć dziesiątych V. To jest oczywiście na razie wszystko bardzo testowe. E, zobaczymy, jak to zadziała. Tutaj e, ta dioda ma napięcie rekombinacji właśnie takie. Czyli gdy tutaj będzie niżej niż cztery wolty, a to będzie zapięcie z baterii, to tutaj to nie przejdzie przez to, nie przejdzie przez to, czyli to się nie załączy, czyli, czyli nie, czyli nie e, właściwie to powinno działać na odwrót, że to że ładowanie się powinno wtedy załączyć, ale na razie niech tak będzie. I no zobaczymy, jak to zadziała.